Dobra, i przed wystartowaniem odcinka, tak jak na zeszłych odcinkach, chciałbym pozdrowić parę osób. Tak w ogóle coraz więcej osób prosi mnie po, o pozdrowienia, aktualnie jest ich aż dziesięć. Tak więc przechodźmy dalej. Pozdrawiam jako pierwszą osobę Wodnego Dzika, który napisał trzy godziny po wyrzuceniu zeszłego odcinka. Więc niestety na zeszły nie wyrobiłem się, ale na ten jak najbardziej, więc pozdrawiam. Następnie pozdrawiam Folii T M, nie wiem, czy to T M się czyta w ogóle, u którego w sumie kiedyś robiłem tartak. Znaczy kiedyś, z dwa tygodnie temu jakoś. Pozdrawiam. Następnie mam do pozdrowienia dwie osoby, czyli Becixa oraz szefową Van Fam Versace. Sorry, nie wiem jaki masz nick, więc pozdrawiam was obu. Następnie macie dwa komentarze od Mateona, a mianowicie, żebym pozdrowił jego, notkę mi wysłał. I również y, komentarz y, na YouTubie, że mam pozdrowić jego oraz resztę z Kondrelsów. Więc pozdrawiam. Następnie Hiram chciał być pozdrowiony, więc również pozdrawiam. Wysłał mi notkę, że jak widzicie. Tutaj macie, że jak widzicie. Tutaj macie dwie podobne notki, czyli od Fiodora i Jajcu. A mianowicie, że pozdrawiają Fam Mefedron oraz nie pozdrawiają Jafy. Więc pozdrawiam i zarazem również nie pozdrawiam. I ostatnią notką w grze było od Kasi Lisek, którą pozdrawiam, albo którego pozdrawiam, nie wiem, czy to jest facet czy kobieta. Oraz miałem pozdrowić również jej albo jego syna Leoptyka. Więc pozdrawiam. Jeszcze zostały dwa komentarze z YouTube'a, a mianowicie Kumson znowu. Tym razem powiedział, że mam pozdrowić Syntiona. Więc pozdrawiam cię, Syntion. Oraz Andrzejek Nostale, Nostale, który kazał, znaczy kazał, powiedział, że go pozdrowić, więc pozdrawiam. Dobra, nie ma co przedłużać, zapraszam na live'a, nie wiem czemu wywaliło, ale dobra. Będzie level pięć setnych, brakuje mi, więc jest git. Dawaj, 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 level, level mi. Level mi, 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 mi. Trzy setne. Je, dwie setne. Dwie bane setne. Dawaj, level upa. Dobra, daj ile. Będzie level up. Po nim. Ten cudowny dziewięć zero nareszcie. Będzie mój. Hmm, akurat wywaliło streama. No ale dobra. No coś się popsuło, ale nareszcie działa stream, więc git. Dawaj, dawaj, jest dziewięć dziewięć osiem. Tego mema w sumie mogę wywalić. dziewięć dziewięć osiem jest. Dawaj, dawaj, dawaj i... Jest!
Young Mati, pozdrawiam cię i dzięki za pomoc w ekspieniu. Pozdro. Dobra, jeszcze przed oficjalnym wystartowaniem odcinka chciałbym zaprosić was do brania udziału w giveawayu na dwadzieścia K K na serwerze S jeden Feniks w Nostale. Z okazji tego, że się kończy już lato, zostały ostatnie dwa dni, znaczy za dwa dni już się zaczyna szkoła, no chyba że ktoś już nie chodzi do szkoły, to dla niego to większej różnicy nie robi. I jest do wygrania dwadzieścia K K. A mianowicie co trzeba zrobić, aby wygrać? Zostawić komentarz pod filmem i napiszcie tam, czy zrobić dwa razy giveawaya po dziesięć K K, wylosować, czy raz po dwadzieścia K K. Oraz, y, napiszcie oczywiście swój nick z gry. Drugą rzeczą, którą jest, to zostawcie łapkę w górę albo w dół, zależy czy tam się wam podoba, czy nie, to już zależy od was. Oraz zasubskrybować ten kanał. Nic więcej nie trzeba robić, wylosowanie oczywiście na następnym odcinku. Nie ma co przedłużać, zapraszam was już do odcinka. Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Hintmon, witam was już na kolejnym odcinku z gry Nostale. I kolejnym odcinku z ulepszania S P. Resz-, tym razem zamiast mnicha czy berka będzie S P dwa, które muszę po prostu zrobić na wolę. Bo jak można zauważyć, ostatnio sobie wbiłem dziewięć zero. I przydałoby się na wolę jednak ten samuraj. Mam przykodowane tutaj sto trzydzieści pięć K K, nie będę upać za wszystko. Będę upać tak samo jak mnicha aż do końca piórek, a mam ich tysiąc trzysta trzydzieści dwa. Chciałem mieć tyle samo, czyli pięć-, tysiąc pięćset czterdzieści jak miałem u mnicha, lecz się nie udało tyle zdobyć, a zostało ile? Nagrywam to dziewiętnastego sierpnia o dwunastej czterdzieści sześć, czyli zostały trzy godziny jeszcze eventu ulepszania S P, że jest pięćdziesiąt procent większa szansa na to, że upnie. Zobaczymy jak pójdzie. Pójdzie. Jeszcze mam krzakogona szczęścia, znaczy super szczęścia. Może pomoże mi. Może dopiszę szczęście i ładnie wbije. I przy okazji może dopiszę szczęście, bo jeszcze sobie kupiłem dzisiaj nową myszkę, a czyli doszła od Razera. Przez co muszę sobie przyzwyczaić rę-, rękę do niej. Przyzwyczaić. I będę musiał zmienić sobie D P I, bo trochę za mocne jest. Ale dobra. Mówię, wszystko mogę dokupywać, e, tych na pewno nie zabraknie, ale zgaduję, że mogą dusze zabraknąć. I zobaczymy jak pójdzie. Tylko te dusze będę dokupywać najpewniej. Mówię, aż do końca piórek będzie upane. Plus jeden siedzi. W sumie dziwne jakby nie siadło, patrząc na to, że jest pięćdziesiąt procent większa szansa. Czyli tam było sto dwadzieścia procent. Tutaj też powinno siąść, bo tu jest sto dwanaście i pół procent.
Mm, dobra. Tu jest sto pięć procent, więc też powinno siąść. Jest po drugie mniejsza szansa na zniszczenie. I będę upać u Malcolma tak, aż do pierwszego zniszczenia. Mam te trzy kamienie i będę upać aż do pierwszego zniszczenia. Mam te trzy kamienie, bo oczywiście chcę, jeszcze chcę zostawić na następny raz. Ale dobra. Jest plus trzy, lecimy z czwartym. Teraz jest dziewięćdziesiąt procent szansa, czyli może nie wbić. A i tak jest większa szansa niż na plus jeden normalnie. No ale oczywiście siadło. Jak na razie cztery pod rząd siadły, więc jak najbardziej git. Nie to. Lecimy na plus pięć w takim razie. O, dziesięć to może nie starczyć czasem tych dusz. Będę musiał dokupywać na pewno. No i siadło. Kolejne. Lecimy na plus sześć w takim razie. Tu jest na plus sześć szansa sześćdziesiąt procent już i jest czerwona dusza. No to lecimy. I niestety jest pierwszy fail. Jest, jest jeszcze zmniejszona podobno szansa na zniszczenie. Nie wiem jak, jaka, czy pięćdziesiąt procent mniej szansa, czyli tutaj dziesięć procent? Czy jak? Ale dobra, jest sześćdziesiąt procent szans na to, że wbije tutaj. Na plus sześć aktualnie. Tylko nie widać tego. Tylko coś niestety drugi fail już poleciał na plus sześć. Mam nadzieję, że wbije szybko, a nie. To leci trzecia pró-, próba na plus sześć. W takim wypadku. Coś tu nie idzie. sześćdziesiąt procent, a leci już czwarta próba. A jednak trochę tutaj leci tego, po dwadzieścia piórek. I coś nie chce siadać. Piąta próba na plus sześć, a to już nie jest za dobrze, patrzę na to, że jest sześćdziesiąt procent aż. What the hell? Szósta próba na plus sześć. Mam nadzieję, że to nie będzie tak wyglądać, że nie upnie w ogóle. Co to ma być? Siódma próba na plus sześć. Już poszło sto czterdzieści piórek. I koło osiemdziesięciu siedemdziesięciu F M-ów. I z trzy K K już poszło na to. Na samo plus sześć. No come on, what the hell? Pierwszy raz tak mam. Siódma próba na plus sześć. No dawaj, dawaj, bo piórka powiedzmy się kończą. No i nareszcie siadło. Dobra. Leci pierwsza próba na plus siedem. Na plus sześć było siedem aż prób. Więc na plus siedem może będzie jedna. Miło by było. No i niestety nie siedzi. Pierwszy fail na plus siedem. Jest tutaj w ogóle... Muszę duszę dokupić. Tu jest ile szans? Mm.
pięćdziesiąt dwa i pół około procenta. Jak ta dusza się nazywała? Czerwona dusza. Jestem, mam nadzieję, że nie są drogie. Oj, są drogie dosyć. piętnaście? Dobra, jak będzie piętnaście. W razie czego odsprzedam, na pewno ktoś kupi. Tak samo F M, et cetera. Jak zostaną, to posprzedaję. Dobra, leci druga próba na plus siedem, jak dobrze mówię? Chyba dobrze mówię. Mówię, mam nadzieję, że na jakiś ładny plus wejdzie z tego. Dobra, siedzi. Na plus siedem na szczęście tylko dwie próby. To lecimy na plus osiem, na którą jest czterdzieści pięć procent szans, prawie pięćdziesiąt. pięćdziesiąt. I niestety pierwszy fail. Gorzej było z tym, mam nadzieję, plus sześć, że już tak później nie będzie. Że będzie siedem faili, aż na taki mały plus. Ale dobra, lecimy dalej. Jak coś, ten samuraj ma osiemdziesiątą szóstą, szóstą jobę. Nie wiem, czy pokazywałem. Pokazywałem. Będzie trzeba jeszcze trochę podekspić. To leci kolejna próba. Mam nadzieję, że starczy tych czerwonych dusz. Czwarta czy trzecia to była próba? Nie jestem pewien, ale siedzi. Teraz na ładniejszy plus już. Jeśli to wbiję, no to już mam ładniejsze skrzydełka przynajmniej. I jest na to trzydzieści siedem i pół procent szans. Więc czy wbije? Niestety nie wbiło. No to lecimy dalej. No niestety czerwone dusze mi znowu brakują. Czerwo. Ona. Ile ich mam? A no jo, dobra. Tylko nie jestem pewien, czy to plus dziesięć czasem tylko nie jest. To kupię nie aż tak dużo dusz. Leć mucho mi stąd. Ile mam? Jedną? No to kupię... Yy, dwanaście. Czyli tutaj mam na cztery próby odłożone. Mam nadzieję, że w tych czterech próbach bez problemu wbiję na tą plus dziewiątkę. Potem chyba niebieskie dusze są. Niebieskie dusze chyba są tańsze dużo, z tego co mi wiadomo. Niestety jest drugi fail, jak dobrze mówię, na plus dziewięć. Ale lecimy oczywiście dalej, aż do końca piórek. Jest trzeci fail na plus dziewięć. Ile pi-, piórek zostało? Oj, już osiemset osiemdziesiąt sześć. I siedzi na plus dziewięć. Za czwartym razem, dobrze mówię? Czy trzecim? Teraz nie jestem pewien. Nie, są nadal czerwone dusze, dobra, nie wiedziałem o tym. Tu wrzućmy te piórka. osiemset pięćdziesiąt. Ponad połowa została jeszcze, więc spoko. Czerwona dusza. dwadzieścia na cztery próby kupię. Dusz. Te dusze niestety są najgorsze. Więc mam nadzieję, że wejdzie tutaj. Myślałem, że na plus dziesięć będzie jeszcze już niebieska. Ale lecimy dalej. Pierwsza próba na plus dziesięć. Czy wbije?
Niestety nie siedzi. Jestem ciekaw, ile jeszcze kasy pójdzie, bo jeszcze muszę kupić miecz na, miecz na dziewięćdziesiąt. A nie ma żadnego ciekawego niestety do stu K K. Za sto dziesięć K K jest jedyny. Potem jest za pięćset K K, ale też nie, jest, nie są oba jakoś ciekawe. No i jeszcze do tego perfumy trzeba kupić, a perfumy teraz po dwieście dziesięć K są około. To jest trochę przewalone. Mam co prawda arma już na sobie, ale... Arm to nie wszystko, ale jednak siedzi karta. Jest plus dziesięć. Plus jedenaście i te dusze będę mógł od razu wystawić sobie. A piórek zostało ile? siedemset trzydzieści pięć, no spoko. Dobra, lecimy z pierwszą próbą na plus jedenaście. Mam nadzieję, że siądzie. Niestety tutaj nie siedzi. No to lecimy z drugą próbą. Tutaj po czterdzieści pięć piórka już lecą. Czyli tutaj mogę zrobić trzynaście prób, ale mam nadzieję, że wbije szybciej. Jest chyba dziesięć procent szans tutaj ogólnie. Na plus jedenaście, jak dobrze pamiętam. Nie jestem pewien do końca, mi się tak wydaje, że dziesięć procent szans. Więc teraz jest piętnaście. Trochę większa jest. Na plus piętnaście jest tylko półtora procenta aktualnie szans. Ale mam nadzieję, że wbije jednak przez to, że jest ten event. O, jeszcze jest B T K. Sobie chętnie pójdę, bo mi aktualnie do kuca brakuje czterdzieści osiem monet. I będzie kuc. No i dusza karty została zniszczona. Późno i tak. Albo dobra, do dwóch zniszczeń zróbmy. Tylko muszę jeszcze duszę kupić. Niebieska dusza to będzie? Tak, no i to widać, są tańsze. To kupię wszystkie. No, za czterdzieści dusz zapłaciłem tyle, co tam prawie za... Za czterdzieści tutaj, tutaj dusz zapłaciłem, co prawie tutaj za te... Jedną? trzy, dwa, siedem, dziewięć, dziewięć, dobra. Jeszcze do jednego zniszczenia tutaj upajmy, a potem zwojami. Ma, dobrze, że już jest na tym plus dziesięć, bo nie muszę kupować niebieskich zwoi. A potem na czasem jak by wbiło, to sprzedawać ich. Jakby mi jeszcze jakieś zostały. Mam na pewno kamyki, nie? No mam dwa kamyki. Jest plus dziesięć, więc jest git. Jeszcze zostało pięćset sześć piórek. No to jeszcze mam na jedenaście prób. I siedzi! Jest plus jedenaście kolejne S P. Ale mam nadzieję, że wbije dalej, bo mam jeszcze ile? Ale zajebiście, że, zajebiście, że już jest plus jedenaście. Aż mam pięćdziesiąt, więc... Mam prawie na dziesięć prób. Czy wbiję w dziesięciu próbach? Tutaj nie wiem ile jest procent. Więcej zgaduję niż pięć, może osiem procent. A mówię, nie wiem ile tu jest procent, więc nie odpowiem. Ale siedzi to plus jedenaście, to jest już dobrze. Ale mam, mówię, no mam nadzieję, że na to plus dwanaście wleci. Będzie zajebiście jak wbije. No i dobra. Yy, gdzie jest dusza? I kupmy zwoje. Na ile mi starczy prób?
I leci mucho. Kurde no. Odświeżaj, odświeżaj. Chyba potaniał. Nie jestem pewien, czy dał taniej, czy nie. Dobra. Dokupiłem, żeby było na równe te, chyba że upnie. No to nie będzie na równe. No ale mam nadzieję, że upnie. Oczywiście. Te zwoje też podrożały niestety. osiem. Trochę pójdzie razem na te upanie, ale bywa. Dobra, no to idziemy troszkę dalej. Chodź krzak. Krzaku. I gdzie są zwoje? No dobra, można upać dalej. Mówię, mam nadzieję, że wbiję na tą plus dwanaście i to będzie moje pierwsze S P plus dwanaście na tym koncie. I ogólnie moje pierwsze S P na plus dwanaście, które jest z mojego konta prosto. No dobrze, że tutaj już zrobiłem, no bo zniszczyło już duszę. No to lecimy dalej z kolejną próbą. Ile tutaj jeszcze będę musiał zapłacić? Jest tutaj... Będę miał dziewięćdziesiąt dziewięć kakami zostanie. No więc spoko, na broń jeszcze starczy. Jeśli jakąś znajdę ciekawą, ale mówię, mam nadzieję, że upnie jednak. Na tą plus dwunastkę. Jak nie, no to szkoda, bywa. Ale siedzi na plus dwanaście, jest git już. Jeszcze jest zajebiście. Jak najbardziej. Czy wleci na plus trzynaście, jak, to, jak tak, to by było cudo. Jest plus dwanaście, więc jak najbardziej i tak mi odpowiada, bo mniej piórek wydałem jednak. Co prawda jest o pięćdziesiąt procent więcej, ale mniej piórek wydałem. Najgorsze było na to plus sześć. Co było tyle prób. Ale siedzi, to jest najważniejsze. Jeszcze zostały trzy próby. Jeszcze dwie próby. Będę musiał dokupić jedną piu- parę piórek. I ostatnia próba, muszę dokupić dwadzieścia pięć piórek. dwadzieścia pięć piórek. Niestety sprzedały się tamte. Więc muszę zapłacić dwa ka więcej za każde. I ostatnia próba. Czy wbiję na plus trzynaście? O, to jest pytanie. Nie wiem, jaka jest szansa, ale czy wbiję? Miejmy nadzieję, że tak. I... Niestety nie wbił na plus dwanaście, ale... Znaczy na plus jedenaście, trzynaście, ale jest plus dwanaście, więc jest zarąbiście. I dobra, w ogóle jeśli odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, jeśli, jeśli jesteście nawet to subskrypcję, bo już prawie mamy, kiedy to nagrywam, tysiąc dziewięćset subskrypcji, za co wam w ogóle dziękuję. Ja tutaj już mam samuraja plus dwanaście, już mam kolejną, kolejne S P powyżej, znaczy z jakimś większym plusem. Aktualnymi moimi S P są Berek plus jedenaście, Mnich, który był upawa-, upany, tylko nie ten akurat. Ten mnich.
Odszczep. I teraz właśnie jeszcze jest samuraj, tylko samurajowi jeszcze muszę dobić dziewięć dziewięć jobę. Ale dobra, to już by było na tyle na tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zobaczę na następnych odcinkach lub live'ach. Live'ów teraz zrobię mega dużo. Znaczy kiedy to nagrywam. I dobra, do zobaczenia. Cześć.